Nie kłóćcie się nie oznacza nie debatujcie. Proszę państwa, ja zwracam się do przede wszystkim Prezydium Sejmu o wszczęcie procedur związanych z powołaniem komisji śledczej na temat wpływu służb niemieckich na scenę polityczną polską z uwzględnieniem szczególnym Ministerstwa Ochrony Środowiska, bowiem nawet, proszę państwa, dzisiaj pani minister Hennig-Kloska zagłosowała przeciwko ustawie powodziowej. To jest, proszę państwa, to są znamienite przykłady tego, że tam się coś nie takiego dzieje, coś niedobrego się dzieje. Ponadto wnoszę, panie marszałku, o przemyślenie tej propozycji, żeby dzisiejszą debatę o godzinie 18 poprowadziła pani marszałek Monika Wielichowska. Oczekują mieszkańcy Dolnego Śląska, z całą pewnością będą zadowoleni. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Wniosku formalnego pan, przepraszam, moment, moment, rozumiem. Pani minister Hennig-Kloska, bardzo proszę.
Tak, panie pośle, w ramach wyjaśnienia oczywiście to zwykła omyłka. Byłam pewna, zaraz mam już kartkę złożoną.
Ten chór nieomylnych posłów, który przychodzi później z pisemnymi uzasadnieniami, wytłumaczeniami, dlaczego nie tak zagłosował, niech na moment ucichnie, żeby pani minister mogła powiedzieć to, co ma do powiedzenia, skoro występuje jako przedstawiciel Rady Ministrów.
Tego typu omyłek na tej sali, pan dobrze wie, występuje w odpowiedzi do pana posła wniosku jako posłanka na Sejm.
Bardzo proszę, pani.
Tego typu omyłek się zdarza, pan dobrze wie.
Proszę kontynuować, pani minister, i nie przejmować się tymi objawami ludzkiej sympatii.
Natomiast byłam pewna, że to głosowanie dotyczy państwa wniosku o odrzucenie bardzo ważnej ustawy o OSP, na co nie mogliśmy pozwolić. Za chwilę złożę w tej sprawie oświadczenie. Dziękuję bardzo. Ustawa o OSP też musi być procedowana. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.